Przed chwilą mogliśmy zobaczyć, w jaki sposób nie należy nosić torebki, gdyż takie sytuacje właśnie kończą się taką sytuacją, gdzie złodziej wyrywa torebkę z ręki, a następnie ucieka z całym naszym mieniem. A teraz będziemy mogli za chwileczkę zobaczyć, w jaki sposób należy prawidłowo nosić torebkę, tak żeby nam się nic nie stało. Przed chwileczką mogliśmy zobaczyć dwie różne sytuacje. W pierwszej scence kobieta niosła torebkę w sposób niewłaściwy, nieprawidłowy, natomiast w drugiej sytuacji jak najbardziej torebka była niesiona przez tą kobietę poprawnie. W taki właśnie sposób utrudniła ona też kradzież swojego mienia. Dlatego też pamiętajmy, żeby torebkę zawsze nosić blisko siebie, na ramieniu, najlepiej trzymać jeszcze torebkę ręką z przodu, tak by nie stała się ona łupem złodzieja. Takie sytuacje mogą zdarzać się nie tylko wtedy, kiedy spacerujemy sobie czy po parku, czy po mieście. Przede wszystkim musimy pamiętać, że zwiększone ryzyko jest także wtedy, kiedy spacerujemy samotnie, czyli w pojedynkę. Wtedy takie szanse złodziej zazwyczaj też wykorzystuje naszą nieuwagę, no i bezbronność, bo jeżeli są to dwie osoby, trzy, to nam zazwyczaj nic się w takiej sytuacji nie stanie. Złodziej może również wykorzystać zupełnie inną okazję do kradzieży naszej torebki czy naszego mienia. Kiedy my sobie odpoczywamy na ławce, siedzimy, rozmawiamy, złodziej może również wykorzystać tą sytuację, no i ukraść naszą torebkę, kiedy my zupełnie się tego nie spodziewamy. Przedstawiliśmy Państwu kilka sytuacji, w których można utracić torebkę, ale również jak się można przed tym ustrzec. Natomiast teraz zaprezentujemy Państwu inną sytuację, bardzo podobną, natomiast przedmiotem kradzieży złodzieja będzie zupełnie inna rzecz.
Złodziej!